Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks Blitz. Z tej strony CptRadzio, a w dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, jak zniszczyć bądź też uprzykrzyć trochę grę pewnemu graczowi World of Tanks Blitz. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zacznijmy może od mojej bitewki, w której owego gracza nie zniszczyłem, ale natomiast troszeczkę mu uprzykrzyłem grę. Na rankedziku zapraszam oczywiście, wiadomo, o kogo chodzi. No i dobra, rzuciło nas na martwy tor, losowanie ósemki. Z racji tego, iż gramy ósemką, to mogło rzucić nas albo na dziewiątki, albo na siódemki, więc rzuciło wszystkich na ósemkach, więc nie jest źle tak naprawdę. No i co ja tutaj postanowiłem zrobić? No jako iż zauważyłem, że przeciwnicy mają czołgi typu T-34, Lywę, to nie pojechałem na środek mapy, tylko jadę sobie właśnie w standardowego krzaczka na początek, żeby jakoś ostrzelać przeciwników, za darmo tak naprawdę. No i cóż, tutaj z seteczką za MX-em 50-100 sobie zaczęliśmy kampić, on po chwili od razu odjechał, także bardzo dobrze. Przynajmniej nie będziemy sobie nawzajem przeszkadzać. Tutaj zauważyłem WZ-112, było na nią bicie, dostała strzała. Ten czołg naprawdę ma niesamowitą celność działa, jeśli skupimy do końca. No i proszę bardzo, proszę Państwa, oto jest właśnie on w Progetto 46, nasz tutaj mentor World of Tanks Blitz, największy youtuber. Posiada największą wiedzę, ale no, pojechał w miejsce tylko takie, że no niestety dostaje tam opierdziel od naszych medów, a z drugiej strony jakby chciał uciec, proszę bardzo, jakby chciał uciec, dostaje od nas dwa razy. No i w ten oto sposób ginie jako pierwszy, <laughs> także myślę, że to byłby idealny materiał na odcinek z Progetto 46. Pokaz gry umiejętności na jak najwyższym poziomie oczywiście. Tutaj oczywiście sobie kampimy dalej. Dopóki przeciwnicy mają jeszcze dosyć sporo HP, nie chcę tym czołgiem jeździć za bardzo do przodu, ponieważ on ma pancerz, ale na czołgi, które mają poniżej, powiedzmy sobie szczerze, 220-210 penetracji. Bo jeśli przeciwnicy mają powyżej tych parametrów, co powiedziałem, no to przebijają nas bez problemu tak naprawdę, jeśli nie gramy na hull down. Wtedy nasza górna płyta oczywiście może trochę odbić, ale nie musi. I to nie musi jest przez duże nie, bo tak naprawdę w ten czołg wchodzi dużo, dużo w niego wchodzi. Ja go dostałem teraz niedawno z śnieżnej kuli w evencie. Zrobiłem jedną i dostałem ten czołg, więc jest dużo lepiej niż w tamtym roku. W tamtym roku wydałem dosyć sporo, nic nie dostałem, czyli w sumie nic nowego.
W tym roku stwierdziłem, że nic nie będę wydawał. Nic nie wydałem tak naprawdę i udało się oczywiście coś dostać. Więc trochę szczęścia było, ale ważne, że coś ciekawego przynajmniej wyleciało i na pewno dużo bardziej się z tego czołgu cieszę niż z 200 tysięcy free expa jak w tamtym roku. No i zobaczcie, tutaj jest właśnie to, o czym mówiłem, ponieważ no nawet grając tym czołgiem na opuszczanie działa, zobaczcie, ze zwykłego pocisku no tak naprawdę nie ma większego problemu, żeby przebić drugą wuzetkę, bo tak jak mówiłem, ten czołg ma pancerz, ale na przykład na jakieś siódemki, ósemki, medy i tak dalej. No i w ten oto sposób tutaj kończymy bitewkę. No już tutaj wolałem nie wyjeżdżać, bo czasami w tym czołgu można dostać amoreka, a nie chciałem ginąć, więc na spokojnie sobie tutaj rozegrałem. No i generalnie 7-2 nasza drużyna tutaj zwycięża. Wyniki prezentują się następująco. No i tutaj, tak jak mówiłem, nawet dosyć spoko bitewka wyszła z kampy. Nie chciałem jechać do przodu ze względu na to, że mieli lwa, T34, czyli czołgi z dobrą penetracją Skorpion. Gdyby też gdzieś dalej przykampił, to też myślę, że bez problemu bym je przebił. Natomiast tutaj, jak widzicie, 4 strzały, 2 przebicia, 2 trafienia, 2 przebicia. No i jak widzicie, 248 uszkodzeń, także doskonały wynik. Przejdźmy do drugiej powtórki. Tym razem dostałem tą powtórkę od mojego widza, gdzie również owy gracz występuje. Zobaczmy, jak zagrał tym razem. Tutaj mój widz sobie gra na ISU 120, ISU 152 Hunter, czyli kamuflaż legendarny, który dodaje oczywiście trochę punktów prestiżu oraz, jakby to powiedzieć, punktów RNG, bo wtedy więcej trafia niby działo, z tego co słyszałem, z wielu różnych opowieści krążących po, no generalnie po klanach. No i dobra, tutaj gracz sobie zajmuje półeczkę z lewej strony. A moim zdaniem ta półeczka jest nawet lepsza niż stawanie tam z prawej, bądź też w tym krzaczku tutaj z przodu, bo jak widzicie, stoimy tutaj troszeczkę wyżej, dzięki czemu możemy mieć lepszy przestrzał na przeciwnika. Pojawia się T49. Tutaj raczej bym nie ryzykował. Tutaj jest właśnie nasz gracz skubany, ale próba będzie chyba oddania strzału w T49 z tego co widzę. No tutaj gdyby to weszło, to naprawdę by było dosyć spoko, ale w tym samym czasie, jak widzicie, Helsing zrobił duży, duży, fatalny błąd i w tym czasie właśnie tutaj mój widz mógłby go zabić. Ale no niestety oddał strzał, pokusić się chciało HEK w T49, który niestety nie trafił. No ale to nic, bo bitewka wygląda jeszcze nie najgorzej. Nasze medy ładnie tam, jak widzicie, Trzymają, bejtują przeciwników, żeby ci na nich wyjeżdżali. Ten strzał to w ogóle coś dziwnego, to powinno wejść, a przeleciało tak naprawdę. T49 miała obróconą wieżę w jego lewą stronę, więc najprawdopodobniej przeleciało pomiędzy łączeniem wieży z kadłubem. Tutaj już zabijamy Skorpiona, ładny strzał. O, tutaj już chyba błąd ktoś popełnił i za chwilkę zostanie chyba wysłany do garażu. Zobaczmy. O, z HEK jeszcze pięknie, tak to się właśnie robi. Doskonały strzał. No i takie strzały to ja lubię. Jak macie takie strzały w tego gracza, to możecie podsyłać. Ja z chęcią będę tutaj prezentował. Tutaj dobicie P44 Pantery, która pokusiła się na zrobienie paru tutaj strzałów w tego TDK Su-152. No i jak widzicie, te dwa medy, ten T34-2 i Progetto 46 w tej bitwie naprawdę dosyć nieźle zagrały. Tak naprawdę no, dzięki nim zostało zniszczone 5 czołgów przeciwnika. Przeciwnicy, no jak widać było, zagrali troszeczkę bezmózgowo. W ogóle nie przewidzieli tego, że 3 TDK będą tam wcelowane, co jest dla mnie zaskakujące, ponieważ no, gracze powyżej 60% zwycięstw powinni już trochę tego mózgu używać w bitwach. No i tutaj będzie zaraz dobicie chyba HTC-ka. Zobaczmy, czy wejdzie. Celujemy tutaj w tego cycka. No i wchodzi bez problemu. Także gra gitarka. No i w ten oto sposób bitewka się kończy. Wynik to 2006, również na rankedziku. Drugie miejsce w zespole. No tutaj już gracz nieco bardziej się postarał, zrobił 3 strzały więcej. A z wynikiem 838 został odeskortowany do garażu. Jeśli bitewki Wam się podobały, możecie oczywiście zostawić kciuka w górę. Zapraszam również do komentowania filmu, a także do wysyłania powtórek na adres e-mail kapitanradzio@gmail.com. Dzięki za oglądanie, miłego wieczoru życzę. Hej!